Znajdujemy się e, oczywiście w Kocierz Hotel and Spa, e, gdzie będzie finał siedemdziesiątego szóstego Tour de Pologne. Em, Olbrzymie przedsięwzięcie. Jak em, Kocierz sobie z tym poradził?
Witam serdecznie, witam wszystkich. Ja powiem tak, jest to największe przedsięwzięcie do tej pory i bardzo się cieszę. Zawdzięczamy to oczywiście wysiłkowi naszego całego zespołu. Ela, pokaż się proszę, <laughs> Ela, która przewodniczący i, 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 i działamy. Stanęli na wysokości zadania. Powiem szczerze, że rzeczywiście możemy, to jest bardzo duże wyzwanie. Mam nadzieję, że wszystko się uda i trzymam kciuki. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, co zrobił mój zespół, za co im serdecznie dziękuję i zapraszam wszystkich okolicznych mieszkańców do kibicowania. Znacie Państwo sytuację z ostatniej chwili, jaka miała miejsce z wypadkiem tego kolarza. Natomiast no, życie toczy się nadal, sportowcy uczczą to w jakiś sposób szczególny. No i oby szczęśliwie zakończył się ten wyścig pokoju bez żadnych już tego typu zdarzeń.
Dziękuję bardzo, panie Stanisławie. W dalszym ciągu znajdujemy się w Kocierz Hotel and Spa i z nami e, burmistrz Andrychowa Tomasz Żak. Witam, panie burmistrzu.
Witam serdecznie.
Em, Jak podoba się panu e, organizacja e, całego e, wyścigu? Czy są jakieś perturbacje?
No, perturbacje, oprócz tej e, informacji tragicznej z wczorajszego dnia, e, z wielkim podziwem e, tutaj obserwujemy samą organizację, rozwiązania techniczne. No, no to już jest najwyższa półka, jak to się mówi, organizacji tego typu turów.
A kiedy taki turniej, e, może siedemdziesiąta siódma edycja Tour de Pologne, e, przyjedzie do Andrychowa?
No, jesteśmy w stałym kontakcie z panem Czesławem Langiem, dyrektorem tego wyścigu, natomiast rozmawiamy, to jest też kwestia ich wizji na to, którędy ma przebiegać trasa. Cieszę się, że wróciła po wielu latach właśnie ta impreza na, na Kocierz, na te podjazdy, na górskie premie, które tu się zawsze odbywały. No jest wielu miłośników, sympatyków tego sportu. A poza tym jest to wielka promocja dla tego terenu. Już nie mówię dla Andrychowa, ale dla w ogóle Beskidu Małego, ponieważ no, jest to transmitowane na e, praktycznie cały świat. Więc e, na pewno widzowie będą mogli zobaczyć te nasze atrakcje turystyczne i może ktoś z nich zapragnie pojechać szlakami e, Tour de Pologne wokół, wokół tych tras, czy, czy tymi trasami się przejechać. No i skorzystają z naszej oferty i zaproszenia.
Dziękuję bardzo.